Teraz Frank Leffler 334,8 punktu. Szybkość faktycznie wzrosła. Miał 103,7 km na godzinę. Tyle samo co w pierwszej serii. Teraz Hideharu Miyahira. Troszkę wolniej, 103,4. Ale daleki skok, bardzo ładny skok. Bardzo ładny, dostał, widać dobre noszenie. Jakiś delikatny podmuch wiatru. No i Manabu Ono, rzadziej pokazywany. Szef japońskich trenerów. Bezpośrednim trenerem Japończyków jest Wasia Bajć, Słoweniec. A Miyahira 199 metrów. Bardzo piękny skok. Wysokie oceny, nawet 20 punktów dostał od sędziego, no japońskiego akurat. Najwyżej ocenił swoje umiejętności swojego rodaka sędzia z Japonii na 20 punktów, ale trzej inni dali